Czyli demontujemy górę. Demontujemy w pierwszej kolejności półkorpus i włożymy tutaj im te rameczki. One sobie tutaj ładnie wyczyszczą. Prawda? Prawda? Prawda, wyczyszczą. Dobra, teraz jak wyciągnąć z tego korpusu kolejne ramki? Od dołu ręka i proszę bardzo. Ładnie odwirowane rameczki. Wiróweczka automatyczna. Mogliśmy ze szwagrem wypić kolkę, kawkę. Proszę bardzo, ładnie odwirowane. Odsklepione oczywiście widelczykiem przeze mnie uprzednio. Także fajniście. Ok. Teraz możemy zamontować na górę nasz półkorpus. Ok. Zdemontować teraz powałkę. Przykleiła się od słońca, od ciepła. Ok. I teraz uzupełnimy uzupełnimy tutaj nasze, nasze rameczki, nasze półrameczki. Uciekać bzyki. No i tak jak widzieliście, z, za, e, zawartość wody była na poziomie siedemnaście i pół, więc elegancko, a po zmieszaniu było jeszcze mniej, bo było szesnaście i pół. Czyli miód jest super. Wszystko bodajże chyba co poniżej dwudziestu to już jest piękna sprawa. Ostatnie dwie. Tak jest. No i ul może dalej przynosić nam pyszny miodek. Wiadomo, nic nie jest nieskończonego, wszystko się z czasem kończy. Połóżmy na momencik tą powałkę tutaj i zrzućmy tą pszczołę z daszku do środka.
Ok. I teraz załóżmy nasz, naszą powałkę. Zamykamy powałkę. Proszę bardzo. No i temat zakończyliśmy dzisiaj. Jak widać. To sobie potem włożę. Także jest wszystko opanowane. Od godziny dziewiątej rano do godziny tutaj pewnie dwudziestej trzydzieści. Łącznie z odwirowaniem miodu trzynaście, yy, ile? trzynaście i pół litra. No, także pozdrawiam Elvis, pozdrawiam wszystkich innych. No i wszystkim wam życzę również obfitych i, i połowów miodu. No i ja jestem dumny, że mi się udało tyle zrobić. Cześć, trzymajcie się. Do przyszłego spotkania.